Siema widzowie, dzisiaj jest już piąty odcinek z Horizon Zero Dawn. I zanim przejdziemy do odcinka, chciałbym powiedzieć, że aż osiemdziesiąt przecinek siedem procent nie subskrybuje kanału. Dlatego jak chcesz mieć powiadomienia, chcesz być na ekranie, to daj suba z dzwonem i włącz publicznego suba też, bo jest mega potrzebne. Eee, ostatnio przyszły dwie osoby, niestety nie mogę ich pokazać, ponieważ nie mają włączonych publicznych subów. Ale bardzo im dziękuję za to, tak samo macie tak napisane na tej tablicy. Yy, zostawcie też lajka, bo trzy lajki to odcinek w czwartek i sobotę.
Zabiorę to ze sobą.
Wbijcie też na kanał mojego brata, który nagrywa Subnautica w niedzielę zawsze o szesnastej trzydzieści, tak jak macie na tej tablicy, oraz na odcinek eventowy z Robloxa. Wbijajcie też na kanał HeoMarco dwa, to jest mój kuzyn, gry, ciekawostki, teorie Snafa. Oraz macie też mojego Discorda. Do wszystkich tych działalności link macie w opisie, a ja już bez zbędnego przedłużania zapraszam do miłego oglądania. Dobra widzowie, i widzimy się koło tego ogniska aż tu, ponieważ y, nie nagrała mi się y, podróż z tamtej części odcinka.
To moja wina. Trzeba było stamtąd wiać.
Ale i tak, i tak w sumie nic tam nie robiłem, tylko zawiłem kilka czujek i poszedłem właśnie do tego miejsca.
Już nigdy więcej nie oglądał skażonych maszyn.
I tutaj
Są rzeczy, których nie rozumiem.
To są koszmary.
wziąłem pełno misji.
Teraz to już wiem.
No i teraz właśnie musimy pomówić yy, z Mareą.
Masz znak poszukującej. Moi strażnicy cię dostrzegli.
Marea, tak? Podobno znasz drogę do południka.
Do stolicy Carja. Dotrzesz tam drogą na zachód, ale ich żołnierze zatrzymają cię daleko przed miastem.
Niech próbują.
Chodzi o to, że przejścia między wschodem a zachodem strzeże fort Carja. Ponoć Carja zapieczętowali bramę w obawie przed maszynami grasującymi na świętej ziemi.
Więc gdy zniszczę skażone maszyny, otworzą granicę?
Chyba tak, ale moi ludzie ci nie pomogą.
Kto mówi, że jej chce?
Oczyścisz dolinę. I to samodzielnie.
Dobrze strzelam.
Oby... Bardzo dobrze, Aloy.
Powinnam iść.
Czas już na mnie. Czas już na mnie.
Dobrze. Uważaj na siebie, Aloy. Mam nadzieję, że znajdziesz to, czego szukasz.
Jest bezpiecznie z babcią. Cokolwiek mi się stanie.
Oczyść skażone strefy. No dobra, dobra. Szybko tak robimy. Zaznaczamy sobie flagę tu. I jedziemy tędy.
To jest piłoząb, to nie chcemy. Okej. I tu jest ta skażona strefa pewnie. Skanujmy wszystko, co tu chodzi. Skażony żuwacz. Pozaznaczajmy sobie, żeby wiedzieć, ile ich tu jest. Yy. Kolejny skażony żuwacz. Czyli są tylko trzy, tak? Tak, bo to jest <laughs> dzik. Dobra, to sprawdźmy tylko, co to jest za nowa maszyna. Katalog maszyn. Yy, żuwacz. A, ma kanister z płomieniem, to już nieważne. To już wiadomo, co trzeba zrobić, prawda? Starczy tylko go wykryć. Dobra. Kurde, chyba spudłowałem. Dobra, teraz już nie. Podchodź tu.
Maszyny. Skażenie praktycznie z nich emanuje. Czas na czyszczenie.
Kolejny już umarł, a drugi uciekł, dobra.
Byłoby to ciekawe, gdyby nie szukały mnie.
Weź ode mnie uciekaj! Ty się palisz. No dobra. Jest zabite, mamy to. I bez utraty naszego konika pięknego.
Ta trucizna zdaje się przeżerać metal. Może dlatego maszyny szaleją. Może uda mi się tego kiedyś użyć.
No, może. Gdzie on? A, dobra, tu. Teraz idziemy sobie do drugiej skażonej strefy. Tam, gdzie oczywiście jest misja. Więc... No nie, nie mamy... Nie mamy odpowiedniej perki, żeby coś zrobić. Ale to dobra. To coś później, jakiś... Co to w ogóle było? Dobra, biegiem, to cię muszę zostawić.
Oto nadchodzą skażone czujki.
Cicho bądź, bo zginiesz. Nie możesz się odzywać. Coś jeszcze? Jeszcze jeden złomiarz. Dobra. Mamy chyba wszystkie w sumie. Dobra, zapiszmy sobie w grę.
Tak jest, nie ma tu nic ciekawego.
I teraz... Hmm. Najpierw bym zabił czujki, a później złomiarzy. Widać, że to jest skażona strefa, bo domy są takie inne.
No to zaczynamy.
Dobra, jedna leży. Ale skaczą. Dobra, jak sami widzicie, nie jest to łatwa walka. Są trudni przeciwnicy. Nawet nie wiadomo czasami skąd niektórzy skaczą. Ale my sobie damy radę. Kolejny złomiarz. Mega dużo ich tu jest. Dobra, weź z tym. Co to w ogóle jest? Dobra, wy się dobrze czujecie w ogóle wszyscy? Bo mam wrażenie, że nie. Dobra, ciągle tak musimy robić. Brak ammo. Shit. Dobra. W końcu. Mamy to. Leży. Leży. Kim jesteś? Ty, te, ty też nie wiadomo kim jesteś. Więc w ogóle uciekajcie stąd.
I został ostatni złomiarz, który się bije z moim biegunem. Zostaw go. Zostaw go. Leżysz. Ho!
Zrobiłam, co się dało, żeby oczyścić dolinę ze skażenia.
Mamy to.
Czas sprawdzić, czy Fort Carja przepuści mnie przez góry.
Dobra, straciliśmy tylko... W sumie straciliśmy tylko raz H P, więc jest mega dobrze. Mega dobrze nam poszło, moim zdaniem. Eee, teraz trzeba po prostu wszystko poprzeszukiwać. Wszystko tam ucieka, no wiadomo, wszystko pozabijaliśmy, więc wiadomo czemu. Wszystko się nas boi. I wydaje mi się, że jak już zlutowaliśmy, to teraz jest idealny moment na umiejętności. Mamy aż osiem punktów, więc pójdźmy. Zróbmy sobie zwinne uniki. Cichy sprint. Refleks łowcy. I może jeszcze... Nie, to nie. A to? I to. Dobra, superancko. Mamy wszystko. Czy w udźwigu możemy coś stworzyć? No, sakwę na broń, więc zróbmy to. Oraz to też. Dobra, i mamy wszystko na razie ulepszone na tyle, ile możemy. Teraz yy, zróbmy zadanie. Shit, nasz biegun ma trochę loła, ale damy radę. Teraz idziemy do Fortu Carja. Kurczę, zapomniałem, że nie mam tej perki.
Cienie się wydłużają.
Mamy ognisko, więc sobie zapiszmy grę. Szybki zapis. Dobra, mamy to zrobione. Teraz pójdźmy tutaj. Tutaj.
Głosy walki? Coś zaatakowało Fort Carja.
Ok. Nie powiem, że nie. Zaznaczmy sobie to jeszcze raz. Skażona czujka, skażony złomiarz, skażona czujka, skaziciel i coś jeszcze? Już chyba nic innego tu nie ma. Mamy złomiarza, wpadł w naszą pułapkę.
Nasz biegun go pokonał. Mega dobrze. I leży. Dobra. Eee, mamy też skaziciela, który się widać, że zajmuje bardziej ludźmi niż nami.
Skaziciel.
Więc mega dobrze. Coś na nas wypuścił. Dobra, idzie do nas. Spalę cię. Palimy go. I teraz w razie czego możemy go dobić. Dobra, biegun go dobił. Pięknie. Piękna współpraca z naszym biegunem. Eee, problem jest taki, że nie za bardzo mamy marszczyn.
Teraz muszę schodzić im z drogi.
Dlatego czym prędzej przydałoby się zlikwidować jednak te maszyny. W pierwszej kolejności niech to będzie oczynka. Dobra, pięknie. Pozbyliśmy się jej jak należy. Kolejna. No i po prostu...
Czekaj, dziewczyno, te maszyny są groźne.
Dobra, cicho tam.
Doprawdy, słońce świeci dzisiaj dla nas!
To nie słońce ryzykowało tu życiem.
Właśnie. Potrzebuję marszczynu. Macie może takowy?
To co? Otworzycie mi teraz bramy?
Słyszeliście? Otwierać bramę! I wyślijcie wieść do kapitana Balana! Dokąd to, dziewczyno?
Na zachód! Do południka!
Dobra, otwierają nam bramę. <clears throat> Teraz wystarczy już tylko wejść do środka i w sumie będziemy mieli misję.
Szlak połamanych kości jest trudny w każdych warunkach. Powinnaś pomówić z kapitanem Balanem. Niedawno wrócił z południka. Znajdziesz go w forcie, na balkonie po lewej wychodzącym na dolinę.
Dobra, dzięki.
To my powinniśmy ci dziękować za załatwienie tych maszyn. Krocz w świetle.
Oni chyba jeszcze nie wiedzą, że ja jestem z Nora, bo ogółem Nora z Kardżem y, już się nie lubią. W sensie mieli ten sojusz mieć niby, ale...
Tylko problemy. Tak jest, Banucki.
E, no wiecie, no... Carja jednak zaatakowali na próbie, więc wątpię, że dalej mają soja. Sojusz.
Mówiłeś coś o kłopotach na banuckich ziemiach.
Porozmawiajmy z nim.
Tak głośno byłem? Mam już nieco przytępiony słuch po tych strzałach długonogów. Ale masz rację. Dopiero wróciłem z kraju. Szukałem lepszych łupów, no i okruchów.
Zgaduję, że ich tam nie znalazłeś.
No tak, banukowie jęczą o nowych maszynach, gadających duchach, a ich sakiewki zamarzły. Czym jest szlak handlowy bez handlu? To tylko szlak.
No. Dobra, żegnaj.
Nowe maszyny i gadające duchy? To ciekawe.
Tak myślałem, patrząc na ciebie. Nie mów, że nie ostrzegałem. Jest ścieżka przez góry na północnym wschodzie, za jak go zwiemy Kurhanem. Nie przegapisz. Po drugiej stronie zobaczysz coś w rodzaju miasta. Może tam ktoś cię od tego odwiedzie.
Może tak, może nie. Dzięki za informację.
A i wcześniej jak braliśmy zadania u Maree, to... No...
Balan?
O kociele mówi, mówili.
Podobno byłeś ostatnio w południku, kapitanie.
Ale skupmy się teraz na, na tej rozmowie.
Czy droga jest bezpieczna?
Nic dobrego. Przybywa maszyn, a zwiad donosi o skażeniu w tamtej okolicy. No i po blokadzie. Trzymaj się dróg, są dość bezpieczne. Chociaż po tym, co zrobiłaś w nosze, że dasz sobie radę. Dobrze walczysz. To mogłoby się przydać, gdybyś wróciła na wschód. Chociaż głupio mi prosić o kolejną przysługę, ale w zamian oferuję odpowiedzi, jeśli masz pytania o Królestwo Słońca.
Muszę się zbierać.
Muszę już iść.
Dzięki za informację.
Chwileczkę. Gdybyś przypadkiem wracała na Świętą Ziemię, możesz coś dla mnie zrobić. Kiedy doszły nas wieści o skażonych maszynach, wysłałem patrole. Potwierdziły moje obawy, więc zamknąłem bramy. Zdaje się jednak, że kilku ludzi zostało za nimi. Jak ich znajdziesz, będę wdzięczny. Ostatnio widziano ich nieopodal opuszczonej wioski Nora, na wschód stąd.
E, poszukam ich, jeśli tam będę.
Dobra. No to teraz... Yy, zlutujmy tą miejscówkę. Kruchy mi nie są potrzebne, ja marszczynu potrzebuję. Yy, sprzedawca. Muszę kupić...
Czy gdzieś tu jest sprzedawca? Jest. Tu. I nawet ma skrzynię. Dobra. Co masz? Okej, fioletowe łuki. E, niestety nas jeszcze na nie nie stać, ale będziemy na nie zbierać. E, ja bym chciał od ciebie kupić surowce. E, drewno mi niepotrzebne. Naprawdę ty tego nie masz? E, mhm. Kupuję to. Bierzemy. No i dzięki, teraz mamy dwieście marszczynu. Tylko za dwadzieścia okruchów. Co to jest? Coś znaleźliśmy. Ale dobra, na tym się teraz nie skupiajmy. Idźmy teraz na tą misję. Dobra, wiecie co? Widzimy się, jak tam dobiegnę. Bo to jest zbyt za daleko i zbyt dużo czasu, żeby to wam pokazywać. W ogóle pomysł, z czego, że to jest tak daleko, a że odcinek trwa już no dwadzieścia dwie minuty, to tepnijmy się do obozu bandytów i zróbmy dzisiaj obóz bandytów wyjątkowo w sumie.
Podobno musieli przyjąć kolejną kobietę w
Potrzebujesz pakietu szybkiej podróży, a ja nie mam tego? Jest! Mamy. Dobrze. Pięknie. Czyli jednak możemy się wybrać tutaj i pójdźmy sobie na obóz bandytów. Na koniec odcinka. Dla tych, co oglądają, są emocje do końca, jak zwykle. U mnie. A w następnym odcinku już e, zobaczymy się koło południka, prawda? Dobra. Teraz
Czarny dym, czerwone łachmany. Kolejni bandyci, jak ci w diablim pragnieniu.
bandyci tu są.
Pozbierajcie się, wasza mać!
Tego nie przeżyjesz.
Ty też nie.
Wow, dzięki za... W sumie teraz nawet walczyliśmy z takim małym obozem bandytów. Pewnie pilnowali go. Eee... Ogółem to sprawdźmy sobie ich lód. Żużliwe szkło, dobrze. Okruchy metalu. Z tego co wiem, w obozach bandytów zawsze jest mega dobry lód, tylko trzeba to znaleźć, takie miejsce specjalne tam jest.
Spotkał się nie z tym końcem lancoroga, co trzeba.
Dobra, jeden nie żyje. Dużo ich tu jest. Oni mają naszych więźniów. Tam jest jakiś boss chyba, bo... Boss jakby tych typów.
Śnieg. Cieplej już raczej nie będzie. Przygotowali alarm. Nie chciałabym, żeby zrobili z niego użytek.
Wy mnie tu nie widzicie, mnie tu nie ma.
Więźniowie. To nie tylko rzeźnicy, ale i handlarze niewolników.
Dobra, bandyta leży. Musimy się ich pozbyć, bo oni chcą włączyć alarm. Nie pozwolę wam na to. Nie ma opcji.
Leżysz. Jeszcze ktoś z was chce włączyć alarm?
Tylko spokojnie.
Jeżeli tak, to ostrzegam, że jest to niemożliwe. Chyba wszyscy. Tak, wszyscy. Pięknie. Mieli jakąś broń, ale nawet nie użyliśmy w sumie. Ich przywódca miał mega dużo okruchów.
Już nikt więcej nie ogląda.
Weźmy sobie też w ogóle ognisko. Oni mają też dużo leczenia. Tu gdzieś był ich safe, mi pokazywało. Tam gdzieś.
Niewielu przeżyło, by o tym opowiedzieć.
Tu mamy szkło pustyni.
Bezbożni mordercy z nieznanego plemienia.
Tu mamy wypolerowany dawny, pradawny amulet.
Dobrze, nikogo nie ma.
Tam mają lód. Tam mają lód, którego tak potrzebujemy.
Przyjaciele leżą martwi.
O, są ich zapasy chyba. Tak, znaleźliśmy. O i patrzcie, patrzcie, ile oni to tego mają.
Nie macie nic lepszego do roboty?
Zaraz to sprzedamy handlarzowi.
Arcymatroni dowiedzą się naszych Nie ufasz mądrości.
W sumie. Bo czemu by nie? Zarobimy sobie dużo mega. Dobra, to sprzedajmy to jeszcze na odcinku. Sprzedajmy mu to. Ząbkowany pradawny amulet. Sprzedaj. Sprzedaj, sprzedaj. To też sprzedamy. To sobie zostawię, to też. Ale żużliwe szkło sobie sprzedamy. No i patrzcie, ile mamy pieniędzy z takiego jednego obozu. Jedno serce czujki. No i dobra, chyba w sumie jeszcze soczewka czujki. Jedną tylko sobie zostawimy. I jeszcze pełno mamy szkła pustyni, też sobie je sprzedajmy. I mamy aż tysiąc pięćset sześćdziesiąt osiem okruchów.
Więc może na coś nas w ogóle jeszcze stać.
My wciąż nie wiemy, kto
Mm. Kupmy sobie, kupmy sobie. Czy ty coś fajnego masz? No właśnie nie za bardzo. Dobra, więc w tym momencie sobie zakończymy odcinek.
wysłał zabójców ani skąd przybyli.
Wy się trzymajcie, życzę wam miłego dnia lub nocy. Jeżeli jesteście nowi, to subskrybujcie kanał z dzwonem, dajcie lajka, bo trzy lajki to kolejny odcinek w czwartek i sobotę. A już, a ja już się z wami żegnam. Siema!